Hejka kochani, tutaj Cookie Mint. Witam Was serdecznie na moim kanale w haulu Try On z Mosquito. Jest to pierwszy filmik z serii Back to School w tym roku, ale nie martwcie się, filmiki z tej serii planuję jeszcze nagrać, między innymi z przyborami i myślę, że jeszcze jakieś z ubraniami też się pojawi, tak więc śledźcie na bieżąco mój kanał oraz Instagram, bo tam o wszystkim Was informuję. Mam tutaj taką wielką pakę, a w środku niej znajdują się wybrane przeze mnie ubrania, które właśnie Wam pokażę. Otwieram karton i teraz po kolei będę wyciągała z niego ubrania, które Wam pokażę. Pierwsza rzecz to taki delikatny, pastelowy, różowy sweterek, słodki i dziewczęcy. On ma dekolt wycięty w serek, bufiaste rękawy, a na końcach są takie ściągacze. Na samym dole sweterka również znajduje się ściągacz, o tutaj. Nie ma on żadnych nadruków, ale mimo tego jest taki klasyczny, bardzo ładny i będzie pasować do dużej ilości rzeczy. Ja sobie go wzięłam w rozmiarze S. Więc to jest pierwsza rzecz, teraz czas na drugą. Tutaj mam parę rzeczy, które idealnie do siebie pasują jako komplet. Pierwsza z nich to taka liliowa, delikatna, fioletowa bluza. Ona jest zapinana na zamek. Fajnie, że jest rozpinana, bo będzie można ją użyć do wielu stylizacji. Ma oczywiście kaptur i ona również ma szersze rękawy, na których końcach są ściągacze. Wzięłam ją sobie też w rozmiarze S, żeby była taka lekko oversize'owa i nie do końca przylegająca. Fajne jest to, że ona nie jest typowo taka długa, tylko jest lekko krótsza, ale mimo tego nie jest na tyle krótka, żeby była długości crop topu. Wiecie, o co chodzi? To jest taka idealna długość do różnych ubrań, bo właśnie do niej w komplecie są spodenki. O, tutaj są spodenki, bo zamówiłam sobie też inną rzecz w takim samym kolorze. One są dresowe, tak samo jak bluza. Mają tutaj takie sznureczki, które potem można sobie zawiązać na kokardkę. U góry jest ściągacz. Tak się prezentują z tyłu. Tutaj na nogawce jest też napis Mosquito. I one są w rozmiarze S tak samo, dokładnie. Kolejna rzecz, która ma w sobie kolor liliowy, jest to t-shirt. On tutaj oprócz fioletu ma również biel i czerń. Na samym przodzie jest czarny napis Mosquito. Z tyłu już nie ma napisów, jest gładki. Ja wzięłam sobie również S-kę. I fajne jest to, że on jest taki szerszy, kwadratowy i będzie mi fajnie pasować na przykład do tych spodenek, ale nie tylko, można sobie go łączyć z różnymi rzeczami. I teraz czas na jeszcze jedną liliową rzecz, która też będzie pasowała do wszystkich poprzednich fioletowych rzeczy. Są to takie getry a la kolarki. One już żadnych nadruków nie mają. Nogawki są lekko przed kolano, tak mi się wydaje, przynajmniej mnie teraz zobaczycie w nich.
U góry jest gumka, na dole nie ma. Tak się prezentują i to jest S K, tak jak wszystkie inne rzeczy, które do tej pory Wam pokazałam. Zamówiłam sobie też taki basicowy biały t-shirt. On ma dekolt w łódkę. Nie ma żadnych nadruków. Dzięki temu będzie pasować dosłownie do wszystkiego. Jest bardzo uniwersalny. To jest S K. No i co tutaj mówić? T-shirt, który będzie idealnie do wszystkiego pasować. Mam tutaj również komplet w kolorze kawy z mlekiem. On jest welurowy, ma spory dekolt, dlatego idealnie do niego będzie pasowała ta bluzka. On na samym dole ma ściągacz gumowy, a do kompletu do tej bluzki są również spodenki, które również mają taką gumową gu-, gumową gumę? Gumowy ściągacz na samej górze. Są z takiego samego materiału, w takim samym kolorze. Mają one kieszenie tutaj po bokach. No i myślę, że to wszystko razem będzie bardzo ładnie się prezentowało. Spodenki są w rozmiarze S, a bluzka z tego co pamiętam jest chyba X S-ką. Zaraz się upewnimy. Uwaga, tak, bluzka to X S. Czas na kolejną rzecz, kolejny komplet. On tym razem jest w kolorze granatowym. Góra od kompletu to taka bluzka z szerokimi, bufiastymi rękawami oraz ściągaczami na końcach. Ona jest w kolorze granatowym, takiego ciemnego jeansu, ale mimo to jest z normalnego materiału i akurat ktoś do mnie dzwoni. Halo? Bluzka ma krój takiego oversize'owego, luźnego crop topu. Wzięłam sobie eskę, a w komplecie do niej wzięłam sobie również spódniczkę, która u góry ma ściągacz, a nad nim są takie falbanki. Ma dokładnie taki sam kolor jak góra, nie ma kieszeni, a tutaj na dole ma napis Mosquito. I to jest eska. I teraz na koniec są dwie rzeczy, które wzięłam bardziej z myślą o końcówce wakacji. Pierwsza z nich to taka czarna sukienka w cytryny. Ona jest taka zwiewna, przewiewna, delikatna. Tutaj ma takie rękawki, które również są takie właśnie falbaniaste, delikatne, pomarszczone. Z tyłu ma zamek. Ona mi się kojarzy z latem właśnie przez te takie cytryny. I ma oczywiście pod spodem halkę, którą zaraz Wam pokażę. O, tutaj jest czarna halka. Ja sobie ją wzięłam w rozmiarze S.
A, jednak nie. Wzięłam sobie X S-kę. No i teraz czas na kolejną rzecz. Już to jest ostatnia w tym haulu, również czarna. Kombinezon, on jest taki asymetryczny, z jednym rękawem. Z tyłu ma, e, tą przechodzącą falbankę oraz taki wycięty trójkąt. Przypomina on trochę sukienkę, ale mimo tego to są spodenki tak naprawdę. Nie jest to sukienka. I ja sobie go wzięłam w rozmiarze, uwaga, S. Mam nadzieję, że będzie na mnie pasować, tak jak reszta ubrań. No i to są już wszystkie rzeczy w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się on podobał i że będziecie śledzić moje inne nowe odcinki, które będą się pojawiały na kanale, bo teraz w sierpniu planuję ich wstawiać dużo więcej niż wstawiałam na przykład w lipcu. Koniecznie śledźcie mojego Instagrama cookiemint bo tam Was najczęściej informuję, w sumie to zawsze, e, o filmikach, które planuję wstawiać, ale fajnie byłoby, gdybyście zerknęli też na mojego TikToka, czyli cookiemint kropka p l. Tak więc jeszcze raz przypominam, że wszystkie linki, czy ja to mówiłam? Nawet chyba nie. Wszystkie linki do tych ubrań z Mosquito postaram się umieścić w opisie, więc jeśli jest coś ciekawe, to serdecznie Was tam zapraszam. No i ja się już z Wami żegnam. Pa, pa!